Kodeks cywilny, artykuły od 43 z indeksem 1 do 55 z indeksem 4. Stan prawny na dzień 24 listopada 2022 roku. Dział trzeci. Przedsiębiorcy i ich oznaczenia. Artykuł 43 z indeksem 1. Przedsiębiorcą jest osoba fizyczna, osoba prawna i jednostka organizacyjna, o której mowa w artykule 33 z indeksem 1, paragraf 1, prowadząca we własnym imieniu działalność gospodarczą lub zawodową. Artykuł 43 z indeksem 2, paragraf 1. Przedsiębiorca działa pod firmą. Paragraf 2. Firmę ujawnia się we właściwym rejestrze, chyba że przepisy odrębne stanowią inaczej. Artykuł 43 z indeksem 3, paragraf 1. Firma przedsiębiorcy powinna się odróżniać dostatecznie od firmy innych przedsiębiorców prowadzących działalność na tym samym rynku. Paragraf 2. Firma nie może wprowadzać w błąd, w szczególności co do osoby przedsiębiorcy, przedmiotu działalności przedsiębiorcy, miejsca działalności, źródeł zaopatrzenia. Artykuł 43 z indeksem 4. Firmą osoby fizycznej jest jej imię i nazwisko. Nie wyklucza to włączenia do firmy pseudonimu lub określeń wskazujących na przedmiot działalności przedsiębiorcy, miejsce jej prowadzenia oraz innych określeń dowolnie obranych. Artykuł 43 z indeksem 5, paragraf 1. Firmą osoby prawnej jest jej nazwa. Paragraf 2. Firma zawiera określenie formy prawnej osoby prawnej, które może być podane w skrócie, a ponadto może wskazywać na przedmiot działalności, siedzibę tej osoby oraz inne określenia dowolnie obrane. Paragraf 3. Firma osoby prawnej może zawierać nazwisko lub pseudonim osoby fizycznej, jeżeli służy to ukazaniu związków tej osoby z powstaniem lub działalnością przedsiębiorcy. Umieszczenie w firmie nazwiska lub pseudonimu osoby fizycznej wymaga pisemnej zgody tej osoby, a w razie jej śmierci zgody jej małżonka i dzieci. Paragraf 4. Przedsiębiorca może posługiwać się skrótem firmy. Przepis artykułu 43 z indeksem 2, paragraf 2 stosuje się odpowiednio.
Artykuł 43 z indeksem 6. Firma oddziału osoby prawnej zawiera pełną nazwę tej osoby prawnej oraz określenie oddział ze wskazaniem miejscowości, w której oddział ma siedzibę. Artykuł 43 z indeksem 7. Zmiana firmy wymaga ujawnienia w rejestrze. W razie przekształcenia osoby prawnej może zachować jej dotychczasową firmę z wyjątkiem określenia wskazującego formę prawną osoby prawnej, jeżeli uległa ona zmianie. To samo dotyczy przekształcenia spółki osobowej. Artykuł 43 z indeksem 8. Paragraf 1. W wypadku utraty członkostwa przez wspólnika, którego nazwisko było umieszczone w firmie, spółka może zachować w swej firmie nazwisko byłego wspólnika tylko za wyrażoną na piśmie jego zgodą, a w razie jego śmierci za zgodą jego małżonka i dzieci. Paragraf 2. Przepis paragrafu 1 stosuje się odpowiednio w przypadku kontynuowania działalności gospodarczej osoby fizycznej przez inną osobę fizyczną będącą jej następcą prawnym. Paragraf 3. Kto nabywa przedsiębiorstwo, może je nadal prowadzić pod dotychczasową nazwą. Powinien jednak umieścić dodatek wskazujący firmę lub nazwisko nabywcy, chyba że strony postanowiły inaczej. Artykuł 43 z indeksem 9. Paragraf 1. Firma nie może być zbyta. Paragraf 2. Przedsiębiorca może upoważnić innego przedsiębiorcę do korzystania ze swej firmy, jeżeli nie wprowadza to w błąd. Artykuł 43 z indeksem 10. Przedsiębiorca, którego prawo do firmy zostało zagrożone cudzym działaniem, może żądać zaniechania tego działania, chyba że nie jest ono bezprawne. W razie dokonanego naruszenia może on także żądać usunięcia jego skutków, złożenia oświadczenia lub oświadczeń w odpowiedniej formie i treści, naprawienia na zasadach ogólnych szkody majątkowej lub wydania korzyści uzyskanej przez osobę, która dopuściła się naruszenia. Tytuł trzeci. Mienie. Artykuł 44. Mieniem jest własność i inne prawa majątkowe. Artykuł 44 z indeksem pierwszym. Paragraf 1. Własność i inne prawa majątkowe stanowiące mienie państwowe przysługują Skarbowi Państwa albo innym państwowym osobom prawnym. Paragraf 2. Uprawnienia majątkowe Skarbu Państwa względem państwowych osób prawnych określają odrębne przepisy, w szczególności regulujące ich ustrój.
Rzeczami w rozumieniu niniejszego kodeksu są tylko przedmioty materialne. Artykuł 46. Paragraf 1. Nieruchomościami są części powierzchni ziemskiej stanowiące odrębny przedmiot własności, grunty, jak również budynki trwale z gruntem związane lub części takich budynków, jeżeli na mocy przepisów szczególnych stanowią odrębny od gruntu przedmiot własności. Paragraf 2. Prowadzenie ksiąg wieczystych regulują odrębne przepisy. Artykuł 46 z indeksem pierwszym. Nieruchomościami rolnymi, gruntami rolnymi są nieruchomości, które są lub mogą być wykorzystywane do prowadzenia działalności wytwórczej w rolnictwie w zakresie produkcji roślinnej i zwierzęcej, nie wyłączając produkcji ogrodniczej, sadowniczej i rybnej. Artykuł 47, paragraf 1. Część składowa rzeczy nie może być odrębnym przedmiotem własności i innych praw rzeczowych. Paragraf 2. Częścią składową rzeczy jest wszystko, co nie może być od niej odłączone bez uszkodzenia lub istotnej zmiany całości, albo bez uszkodzenia lub istotnej zmiany przedmiotu odłączonego. Paragraf 3. Przedmioty połączone z rzeczą tylko dla przemijającego użytku nie stanowią jej części składowych. Artykuł 48. Z zastrzeżeniem wyjątków w ustawie przewidzianych do części składowych gruntu należą w szczególności budynki i inne urządzenia trwale z gruntem związane, jak również drzewa i inne rośliny od chwili zasadzenia lub zasiania. Artykuł 49, paragraf 1. Urządzenia służące do doprowadzania lub odprowadzania płynów, pary, gazu, energii elektrycznej oraz inne urządzenia podobne nie należą do części składowych nieruchomości, jeżeli wchodzą w skład przedsiębiorstwa. Paragraf 2. Osoba, która poniosła koszt budowy urządzeń, o których mowa w paragrafie 1 i jest ich właścicielem, może żądać, aby przedsiębiorca, który przyłączył urządzenia do swojej sieci, nabył ich własność za odpowiednim wynagrodzeniem. Chyba że w umowie strony postanowiły inaczej. Z żądaniem przeniesienia własności tych urządzeń może wystąpić także przedsiębiorca. Artykuł 50. Za części składowe nieruchomości uważa się także prawa związane z jej własnością. Artykuł 51, paragraf 1. Przynależnościami są rzeczy ruchome potrzebne do korzystania z innej rzeczy, rzeczy głównej, zgodnie z jej przeznaczeniem, jeżeli pozostają z nią w faktycznym związku odpowiadającemu temu celowi.
Paragraf 2. Nie może być przynależnością rzecz nienależąca do właściciela rzeczy głównej. Paragraf 3. Przynależność nie traci tego charakteru przez przemijające pozbawienie jej faktycznego związku z rzeczą główną. Artykuł 52. Czynność prawna mająca za przedmiot rzecz główną odnosi skutek także względem przynależności, chyba że co innego wynika z treści czynności lub z przepisów szczególnych. Artykuł 53. Paragraf 1. Pożytkami naturalnymi rzeczy są jej płody i inne odłączone od niej części składowe, o ile według zasad prawidłowej gospodarki stanowią normalny dochód z rzeczy. Paragraf 2. Pożytkami cywilnymi rzeczy są dochody, które rzecz przynosi na podstawie stosunku prawnego. Artykuł 54. Pożytkami prawa są dochody, które prawo to przynosi zgodnie ze swym społeczno-gospodarczym przeznaczeniem. Artykuł 55. Paragraf 1. Uprawnionemu do pobierania pożytków przypadają pożytki naturalne, które zostały odłączone od rzeczy w czasie trwania jego uprawnienia, a pożytki cywilne w stosunku do czasu trwania tego uprawnienia. Paragraf 2. Jeżeli uprawniony do pobierania pożytków poczynił nakłady w celu uzyskania pożytków, które przypadły innej osobie, należy mu się od niej wynagrodzenie za te nakłady. Wynagrodzenie nie może przenosić wartości pożytków. Artykuł 55 z indeksem pierwszym. Przedsiębiorstwo jest zorganizowanym zespołem składników niematerialnych i materialnych, przeznaczonym do prowadzenia działalności gospodarczej. Obejmuje ono w szczególności punkt pierwszy. Oznaczenie indywidualizujące przedsiębiorstwo lub jego wyodrębnione części. Nazwa przedsiębiorstwa. Punkt drugi. Własność nieruchomości lub ruchomości, w tym urządzeń, materiałów, towarów i wyrobów oraz inne prawa rzeczowe do nieruchomości lub ruchomości. Punkt trzeci. Prawa wynikające z umów najmu i dzierżawy nieruchomości lub ruchomości oraz prawa do korzystania z nieruchomości lub ruchomości wynikające z innych stosunków prawnych. Punkt czwarty. Wierzytelności, prawa z papierów wartościowych i środki pieniężne. Punkt piąty. Koncesje, licencje i zezwolenia. Punkt szósty.
Patenty i inne prawa własności przemysłowej. Punkt 7. Majątkowe prawa autorskie i majątkowe prawa pokrewne. Punkt 8. Tajemnice przedsiębiorstwa. Punkt 9. Księgi i dokumenty związane z prowadzeniem działalności gospodarczej. Artykuł 55 z indeksem drugim. Czynność prawna mająca za przedmiot przedsiębiorstwo obejmuje wszystko, co wchodzi w skład przedsiębiorstwa, chyba że co innego wynika z treści czynności prawnej albo z przepisów szczególnych. Artykuł 55 z indeksem trzecim. Za gospodarstwo rolne uważa się grunty rolne wraz z gruntami leśnymi, budynkami lub ich częściami, urządzeniami i inwentarzem, jeżeli stanowią lub mogą stanowić zorganizowaną całość gospodarczą oraz prawami związanymi z prowadzeniem gospodarstwa rolnego. Artykuł 55 z indeksem czwartym. Nabywca przedsiębiorstwa lub gospodarstwa rolnego jest odpowiedzialny solidarnie ze zbywcą za jego zobowiązania związane z prowadzeniem przedsiębiorstwa lub gospodarstwa. Chyba że w chwili nabycia nie wiedział o tych zobowiązaniach, mimo zachowania należytej staranności. Odpowiedzialność nabywcy ogranicza się do wartości nabytego przedsiębiorstwa lub gospodarstwa według stanu w chwili nabycia, a według cen w chwili zaspokojenia wierzyciela. Odpowiedzialności tej nie można bez zgody wierzyciela wyłączyć ani ograniczyć.